Ja właśnie jadę busem do Czyżyn. Tu jakiś remont drogi. Ja będę wysiadać zaraz. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja właśnie dojechałam busem do Czyżyn i teraz przechodzę przez tunel i idę na tramwaj. No, ja już prawie na miejscu jestem. Ja idę dzisiaj do... jadę i idę do M jeden, centrum handlowe w Czyżynach. Bilet kupuję w aplikacji bankowej. O, czternastka jedzie tramwaj. Zaraz e, wsiadam i wysiadam na trzecim przystanku. Dzień dobry. Cztery precelki.
Z czym?
E, z siemiem lnianym?
No jest.
To cztery.
Wszystkie jednakowe, tak?
Tak.
Razem pakuję do reklamówki.
Tak, tak.
I cztery. dwanaście złotych. trzynaście. Osiem dla pani.
Dziękuję.
Dziękuję. Ktoś tu wziął sobie dwa precelki.
Podobają mi się te płytki na podłogę. Te, te też fajne.
To aż takie realia, że mogło się w życiu wydarzyć. Wszystko wiesz, że sobie wyobrażasz, nie? Wyobraźnia już pracuje.
I te fajne.
No, ale ten drugi to, to masakra.
Te płytki w Obi na, do łazienki są bardzo ładne na ścianę. Tu jest jedna kolekcja. Tu jakaś kuchnia. Tu też łazienka. Ja teraz się zabieram za sprzątanie. Wczoraj byłam na paznokciach. Zrobiłam sobie takie czarne z takimi tutaj kreskami. Teraz chciałam trochę posprzątać w moich pokojach. Później pokażę Wam, jak zrobić ciasteczka fit. Chcę Wam pokazać Boni, która mnie odwiedziła razem z siostrą. Pokażę Wam, jak zrobić ciasteczka z czterech składników. Potrzebny jest miód, orzeszki ziemne, to znaczy masło orzechowe z orzeszek ziemnych. Ja je zrobię w Thermomixie. Proszek do pieczenia i cztery łyżki mąki. Więc najpierw zrobię sobie masło orzechowe w Thermomixie. Trzeba wsypać wszystkie orzeszki. Muszę znaleźć ten przepis.
Wpiszę sobie masło orzechowe. Dobra, mam już masło orzechowe. Rozpocznij gotowanie. Zamknij poprzedni przepis. Cukru nie dodaję. Zakładam miarkę. Dobra. Trochę muszę przesunąć. I dodam teraz oleju słonecznikowego. Tu jest waga. dziesięć gram wystarczy. Teraz założę miarkę na obrót o sześć. Tak. cztery łyżki mąki, cztery łyżeczki masła orzechowego, łyżeczkę proszku do pieczenia, cztery łyżeczki mio-, cztery łyżki miodu, przepraszam.
Dodałam już cztery łyżki miodu i jeszcze pięć kostek czekolady. Teraz to wszystko trzeba wymiksować. Gdzie ja mam ten? O, tutaj. Muszę jakiś znaleźć przepis. Muszę znaleźć przepis jakiś, żeby wymiksować. Mogłoby być masło orzechowe. Sześć. Tina! Gdzie ty tam lecisz? Yy, Tina poleciała za kotem, dlatego się tak yy, przestraszyłam. Dobrze, ja, ja będę teraz ciasteczka robić w formie. Yy, może sobie to jakoś do miski przerzucę. Albo ulepię tak z tego miksu. Najlepiej uformować ręką takie ciasteczka. O, one tak wyglądają. Powinno się je piec czternaście, nie, piętnaście dwadzieścia minut w temperaturze sto siedemdziesiąt stopni. Jednak ja mam mocny piekarnik, więc będę piekła w stu sześćdziesięciu stopniach tak koło trzynastu do piętnastu minut. Zobaczę, no trzeba wyczuć piekarnik po prostu. Ciasteczka pieką się już w piekarniku. Nastawiłam na trzynaście minut. Po upieczeniu trzeba odczekać dwadzieścia, dziesięć minut, żeby zrobiły się takie kruche, żeby wystygły. Tak wyglądają ciasteczka po upieczeniu.